Siemaneczko, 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 z tej strony Jakub, a tutaj przed wami dwudziesty odcineczek Umineko trzy, gry z serii Umineko, która miała podtytuł, zapomniałem dodać, Bankiet Złotej Wiedźmy, czyli jak mówiłem, gra z serii Umineko, w tej, której próbujemy sobie, tak samo jak w całej serii, próbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę wydarzyło się na wyspie Rokkenjima, tam gdy mewy zapłakały. No cóż, w poprzednim, dziewiętnastym epizodzie mieliśmy epickie, chyba najlepsze określenie tego, co tam się wydarzyło, epickie starcie dwóch wiedźm. Tej, która wcześniej nosiła miano Beatrice Nieskończonej Wiedźmy i tej obecnej, którą my znamy, która no, też nosi ten sam tytuł i to samo imię. I te dwie ów Beatrice, no, skonfrontowały się ze sobą i doszło do w sumie, no, Ewangelion by się nie poszczycił, nie? <laughs> Nie, nie pogardził z takimi scenami walki. I nie tylko on. No, wyszedł taki prawdziwy bitewniak. Tak samo jak było w przypadku, powiedzmy, tam finału Akerferda dwa, który tam ostatnio grałem, gdzie też było epickie starcie, to teraz w finale pierwszego sezonu Umineko trzy na moim kanale też skończyło się epickim starciem, nie? Teraz będziemy mieli ciąg dalszy tej historii, tego pojedynku. No cóż, aha, no i właśnie, przypominam, że to jest dzisiejszy epizod, ten dwudziesty jest zapowiadanym przeze mnie długo, choć tydzień temu jeszcze milion razy <laughs> zmienianym koncepcję, ale mimo wszystko wybieram tą pierwotną, czyli na dwudziestym kończymy pierwszy sezon Umineko trzy, zrobimy sobie dwu-, trzymiesięczną przerwę, nie wiem czy w kwietniu, czy bardziej w maju, no ale chyba w kwietniu. Zakończymy ten e, rozdział i potem wrócimy do niego, nie? No tak się idealnie złożyło. No mam nadzieję, że nie będzie jak w przypadku dwójeczki, że zakończyłem w takim momencie przed samym głównym finałem. Ech, no dobra. Chyba tak. Po więcej szczegółów odsyłam na zakończenie tego odcinka. Tam ogólnie się powtórzę i może zdradzę sekrety tego, co będzie się działo. No chyba, że zapomnę albo stwierdzę to, że to nie był najlepszy pomysł. No cóż, no to zapraszam was do oglądania. Włócznia spuszczona z niebios przebiła ziemię.
Linia bitewnych olbrzymich żołnierzy, a także wieża wojny rozpadły się w, na niezliczone złote motyle, spowijając okolity, okolice złotą burzą. Potem rozległ się grzmot i odgłos deszczu oraz wiatru. Gdyby się rozejrzeć po okolicy, to teraz ogród różany był pusty. Lokaj i reszta obserwowali starcie dwóch wiedźm, czyli siostry Czyszcza i Ronove. Bardziej bym powiedział, że kamerdyner, ale lokaj też pasuje. Ale tylko Beatrice była tą, która się zmieniła. Została ona przebita na wylot włócznią. Od podstawy szyi do prawego ramienia, aż po lewe biodro. Nie mogąc nawet dosięgnąć w takim stanie stop, swymi stopami ziemi. Żałośnie osłonięta niczym prze, przypięty motyl, miotana była wiatrem i deszczem. Beatrice sama.
ベアトリーチェ様。
Mhm.
さすが、
Można było się tego spodziewać.
恐ろしい。
Naprawdę, cóż za przerażająca osoba nam się wylosowała.
これで決着です。
To rozstrzyga wszystko, Beatrice.
ベアトリーチェ。
Mamy stękającą i równocześnie chichrającą się Beatrice. Beatrice na swej twarzy nosiła gorzki uśmiech udawanej odwagi, lecz stróżka krwi zwisająca z jej ust czyniła ją jeszcze bardziej żałosną.
無限の魔女の称号と誓い、
Tytuł i moc wiedźmy nieskończoności.
そしてベアトリーチェの 名 を今こそ返してもら いましょう。
Teraz oddasz mi je z powrotem, wraz z imieniem Beatrice.
無限の魔女 を語る にはお前は 未熟が過ぎます。
Jesteś po prostu zbyt niedojrzała, by móc samą siebie nazywać nieskończoną wiedźmą nieskończoności.
やめて。
Przestań!
許して おくれよ。
Wybacz mi, nauczycielko.
ちょっとふざけただけじゃねえかよ。
Ja tylko chciałam się dobrze bawić, okej?
あなたから我が名 を奪う。
Odbiorę ci to imię. Ten tytuł.
元の 姿 に戻してあ げましょう。
Przywrócę cię do pierwotnej formy.
過ぎた る力を手放し、己に ふさわしい 生を全うするがよいとしょう。
Być może powinnaś porzucić moc, która cię przerasta i poprowadzić życie odpowiednie dla takiej osoby jak ty.
Czy to porażka dla naszej Beatrice?
さあさあ、思い出してごらんなさい。
Czy to porażka? No dalej, podejdź i spróbuj sobie przypomnieć, jaką miałaś formę.
あなたがどんな姿をして いたのか。
Poprzedniczka Beatrice zaczęła recytować słowa mocy. Wokół przebitej Beatrice zebrały się drobne złote motyle, a następnie zaczęły ją otaczać. Jak motyle wysysające z nektar z kwiatów. Zaczęły one wysysać z niej magiczną moc. Wywołało to niewyobrażalny ból, a z ust Beatrice wydobył się krzyk agonii. Nie miała już ona siły się opierać.
さあさあ、目を閉じてごらんなさい。
No dalej, podejdź. Zamknij swe oczy.
思い出し てごらん。
Spróbuj sobie przypomnieć, jaką miałaś formę.
あなたがどんな姿をしてい、さあ、ベアトリ、あなたも私と 一 緒に復習、一緒にお歌を歌 いましょう。
Dalej, Beatrice. Powtórz to za mną. Zaśpiewajmy to razem.
そうす、すぐに終わ りますわ。
Wtedy, właśnie wtedy wszystko szybko się skończy.
あなたの苦痛が少しでも早く終わります。
Skończymy twój ból jak najszybciej, jak to tylko możliwe. Oj, coś niepewny wyraz twarzy masz. Ale tak nikt nie pobije tego, tej miny, <laughs> kiedy Battler zlekceważył tą z perspektywy Beatrice ważną opowieść z przeszłości jej życia, a on ją po prostu wyśmiał i powiedział: dobra, kolejny zapychacz, dobry, gdy będę się opychał teraz ciastkami i herbatką, i herbatką od Ronove. To wtedy jak się prawie pomeczała, Ronove to tam prawie, Ronove umierał prawie tam ze śmiechu, a, Beatri- a Battler po pierwszej reakcji też robił sobie jaja z niej. Do tamtej winy nic nie, nie przebije. Hihihi. Ha, ha, ha.
そうだ。
Masz rację.
お 師 匠 さんの歌を歌う。
Ile to już czasu minęło, odkąd śpiewałam razem z tobą,
どれくらいぶりかな。
nauczycielko. Ona teraz powinna, ta poprzednia Beatrice, powinny się wszystkie y, lampki ostrzegawcze powinny świecić się na czerwono i mówić: uuu, coś nie gra, kto jak to, ale ona nie powinna mówić. Mów, jej uczennica jest ostatnią osobą we wszechświecie, która by zaczęła mówić w ten sposób.
さあ、一緒に。
No dalej. Zróbmy to razem.
さあさあ、思い出してごらんなさい。
Spróbuj sobie przypomnieć, jaką miałaś formę.
あなたがどんな、さあ、思い出してごらんなさい。
Beatrice, dalej, spróbuj sobie przypomnieć, jaką miałaś formę.
あなたがどんな姿をしていたの。
Gdy obie zaczęły recytować tą samą pieśń, złote motyle zaczęły tańczyć wokół Beatrice.
大丈夫 ですあなたは私の弟子であることを失いますが、
Wszystko będzie dobrze, milady. Stracisz swoje miejsce jako moja uczennica, lecz to nie zmienia faktu, że wciąż jesteś panienką, której służyłam.
私の仕えるお嬢様であることに変わりはありません。そうしたらまた一緒にご 本を読んで差し上げましょう。
Dalej. Po tym wszystkim znów przeczytam ci książkę.
リンゴのパ イを焼いて差し、昔のよ。
Upiekę ci jabłecznik, tak jak było dawniej.
さあ、思い出してごらん。
Dalej. Podejdź, spróbuj sobie przypomnieć. <laughs> Ha, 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 ha.
<laughs> ああ、そろそろ思い出せてきたかな。
Tak, przypomnij sobie. Czy wreszcie zaczęłaś pamiętać?
なあ、お師匠様。
Hej, nauczycielko! O, to było wiadomo, że to jest oszukane, nie? Że to, tam jest pułapka.
あんたの後 ろにあるそれ、
A czy ty przypomniałaś sobie, <laughs> co takiego stoi za tobą?
思い出したかな。
何です。
Co takiego stoi za mną?
これ、
Gdy poprzedniczka Beatrice spojrzała za siebie, ujrzała tam upiornego, skulonego jeża. Nie! To była ona! Ona sama! Druga poprzedniczka Beatrice. Całe ciało najeżone bełtami z balist. Leżała tam niczym lalka, poduszeczka, taka, którą wbija się igły.
さあ、思い出してごらんな。
No dalej, spróbuj sobie przypomnieć, jaką miałaś formę.
あなた がどう違う。
A może to nie tak?
さあさあ、思い出し てごらんな。
No dalej, spróbuj sobie przypomnieć, jak zostałaś zabita.
あなた がどうやっ
Poprzedniczka Beatrice znieruchomiała. Jej postać zaczęła stopniowo zanikać.
これは、
Czy to...
いつの間に。
Kiedy ty?
最初に 呼んだのは刀剣の塔ではない。
Na samym początku nie przyzwałam pary ramiennych wież, ponieważ tak naprawdę przywołałem ich cztery, cztery wieży.
四つ子の塔だったのよ。お師匠様の最後はるかに潜んだ隠し塔が描 くセブンスランクループ の死の境界線を、お師匠様はのこのこと踏み越えてきてくれた。
Nauczycielko, nieuważnie przekroczyłaś granicę śmierci siódmej rangi wieży stworzoną przez dwie ukryte wieże, które tak naprawdę cały czas czaiły się w oddali po obu, str- po obu twoich stronach.
チェックの発生が 遅れてしまったこと だけはマナー違反。
To było z mojej strony, no, niegrzeczne, by tak późno ogłaszać szacha.
率 直に謝 ろう。
No chyba muszę cię po prostu przeprosić.
Bitwa została tak naprawdę rozstrzygnięta na samym początku i skończyła się w chwili, gdy poprzedniczka Beatrice pochyliła się do przodu, szykując świętą włócznię naprzeciw Beatrice, uwięzionej, która była uwięziona w ramiennych wieżach. Ukryte wieże z obu stron zasypywały ją burzą bełtów z, siedemset, z siedemset dwudziestu portów, przybijając ją, a następnie zabijając. Jednak Beatrice nie chciała, by to tak się skończyła. Chciała pozwolić nauczycielce wykonać kolejny ruch i dlatego udawała, że, że ta rozgrywka nadal trwa. Jednak natychmiast postanowiła ożywić ją mocą nieskończoności i zmusiła do dalszej gry, tak jakby w sumie nic się nie wydarzyło. A potem poprzedniczka powoli przypominała sobie fakt, że już umarła i zaczęła całkowicie znikać. Gdy znikała, włócznia przebijająca Beatrice również znikała. Beatrice w końcu opadła na ziemię i nie pozostawiła przy tym nawet śladu rany.
楽しかったぞ。
No w sumie, naprawdę, przyznaję, to było zabawne.
お師匠様。
Moja nauczycielko, jeśli chcesz zagrać po raz kolejny, to mogę cię ożywić w każdej chwili.
また遊びた くなったら いつでも蘇らせてやるよ。
Tylko mów.
それで適 当に遊んだら、死体だったことをま た思い出させてやるか らさ。
Ale gdy już się pobawimy, to po raz kolejny sprawię, że znów przypomnisz sobie, jakim trupem się stałaś.
なあ、
Widzisz?
ちゃんとあんたの言いつけは守ってるぜ。
Zrobiłam wszystko tak, tak jak mi kazałaś, prawda?
おもち ゃは 遊び終わったらちゃんとおもち ゃ箱にしま いましょうってな。
Czy to ty nie byłaś tą, która mówiła mi, żebym zawsze odkładała zabawki do pudełek, gdy skończę się nimi bawić? Szach i mat.
楽勝でご ざいます。
Czy to było faktycznie łatwe zwycięstwo?
愚か、辛勝だ。
Ech, ty kretynie! To była strasznie trudna bitwa do rozegrania.
四つごとで騙せてなかったら、死んでおったの はわらわの方よ。
Gdybym jej nie oszukała wtedy, tymi czterema wieżami, to ja po prostu skończyłabym martwa.
さすがはお師匠。
W sumie mogłam się tego spodziewać po swojej nauczycielce.
だが、これで胸 が張れるというもの。
Ale teraz to ja jestem tą, która stoi dumna i wyprostowana.
わらわは今、お師匠様を 完全に超えたとな。
No dobra, teraz całkowicie ją przewyższyłam. Ronove, posprzątaj trochę po naszej, po mojej nauczycielce.
ロノ、お師匠様の亡骸をもう少しマシにしておけ。
Aż tak do końca nie straciłam do niej szacunku.
わらわもそこまで敬意を失。
かしこまりました。
Zrozumiałem. Oczywiście.
今宵の第一の 晩は、少々派手に暴れすぎました。
Dzisiejszy pierwszy zmierzch był <laughs> nieco zbyt burzliwy.
少しは片付けも必要です。
Koniecznym będzie to, by zarządzić drobne sprzątanie.
すぐに取り掛か り ます。
Zajmę się tym wszystkim natychmiast.
ヤギたちよ、お片付けの時間 ですよ。
Kozy, powstańcie, by posprzątać ten bałagan. No i wtedy, gdy Ronove pstryknął swymi palcami, w cieniach i mroku zaczęły rozbłyskiwać płonące, lśniące oczy. A po chwili pojawili się jeden po drugim, każdy z tych kozogłowych służących. Jeden po drugim, bez słowa, ustawili się na baczność za plecami Ronove.
この度は、ろくにんの遺 体をどの ようにいたしますか？
A co tym razem zrobimy ze sześcioma zwłokami?
また密室形式。
Użyjemy kolejnego wzoru zamkniętego pokoju?
わらわはいい。
W sumie to nie jestem zbyt w nastroju teraz, żeby o tym myśleć.
それを考える 気分。ロノウェに任せ、
Zostawiam to tobie, Ronove.
バトラを悩 ませるような、とびっきりの密室を頼むぞ。
Zrób tak, żeby powstał jakiś naprawdę nadzwyczajny, zamknięty pokój. Tak, by Battler miał co robić i żebyśmy mogli go troszeczkę podręczyć.
かしこまりました。
Oczywiście, w takim razie wybieramy wariant nadzwyczajny.
それで はとびきり。
<laughs> No i mamy triumfującą Beatrice. Pewnie potrzeba do Battlera, żeby się pochwalić.
それ、バトラ はどこだ？
Okej, gdzie jesteś, mój Butlerze?
バトラー、わらわの大活躍、見た？
Battler, widziałeś, jak zajebista była w moim cudownym momencie? O, ja pierdolę, jebać to!
今のめちゃくちゃ な魔法の嵐を見せつけられて、俺は何を否定 すればいいんだ。
Po tym wszystkim, po tym wszystkim, po tych wszystkich popieprzonych rzeczach, jak ta magiczna burza, która się wydarzyła, no to jakim cudem, <laughs> jakim cudem mam to wszystko zanegować?
魔女はいるも何も、
Zapomnijmy teraz o fakcie istnienia wiedźm, czy ich nieistnienia.
あんな ドッカンドッカン
Po tak potężnym, krzykliwym fata, fantazy, które mi wylazło przed oczami, powiedzcie mi, jakim cudem mam zanegować to, co widziałem?
凄まじいファンタジー を見せつけられて、今の 俺は何を否定、もうわかんねえ。
Kurwa mać, już niczego nie rozumiem.
前回もそうだが、このイカス的なマジカルバトルをどう否 定すりゃいいんだよ。
Tak było ostatnim razem, ale jak mam teraz zaprzeczyć takim niesamowitym, cudownym, magicznym bitwom?
あよな。
Co nie, Battler?
こんなの 見ちまったら もう 言い逃れはできねえもんな。
Po czymś takim nie da się już wykręcić zwykłym gadaniem, prawda?
さあ バトラ、とんでも推理を聞かせてくれよ。
No dalej, dalej, Battlerze. Dawaj, zapodaj jakieś idiotyczne wyjaśnienie, które właśnie <laughs> wymyśliłeś. No i mamy rechot wiedźmy.
お嬢様、笑いに品がございます。
Milady, twój śmiech znów stał się niegodny.
おお、これはすまぬ。
O, przepraszam, ale to nie moja wina.
しかしわ ら わの責 任ではないぞ。
W końcu, gdy Battler mocno zaciska swe oczy, zaczyna zgrzytać zębami i pokazuje mi tą cudowną, przecudowną, gorzką minę, to tak jakoś samo mi się to wyrywa, wiesz?
何しろバトラにギューッと両目を固く閉じてキリキリギリギリ歯ぎしりする、なんとも悔しそうなその表情を見せられる。自然とわらわの口 からこぼ れてし まうものでな。
さあ、バトラ様。
No dobrze, Battler sama.
くじけずにテーブルへお戻りを。
Może postanowisz wrócić do naszego stolika, ale tak bez tracenia ducha walki?
お嬢様は、バトラ様の反撃を期待されておりますよ。
Milady z niecierpliwością czeka na twój kontratak, rozumiesz?
ふざけるな。
A, a dajcie już se siana, nie róbcie sobie ze mnie jaj.
何をどう反論すりゃ いいってんだ。
Jakim niby cudem mam skonstruować kontra, kontrargument na to, co się wydarzyło?
まず、あの塔が地面から生え てきたあたりからもうめちゃくちゃだろうが。
Po prostu przegrałem. W momencie, gdy ta wieża wyrosła z ziemi.
実は六軒島の地下 に合体変形巨大ロボの秘密研究 所でもあって、
Mam teraz nagle powiedzieć, że na naszej Rokkenjimie istnieje jakieś cholernie tajne laboratorium zbudowane yy, po to, by móc stworzyć super, mega stopowe, łączące się ze sobą roboty?
ボタン一つでおかしな塔が生えてくるっ てのか。
I mam również powiedzieć, że po naciśnięciu guzika z ziemi wyrastają jakieś dziwne dwie wieże?
ああ、そ れならあの でけえ巨人ども はきっとロボットだぜ。
A ci, gigan- a ci giganci to tak naprawdę jakieś roboty albo mecha potwory z jakiejś, ze, z jakiejś złej, tajnej organizacji?
あるいは悪の秘密結社のメカ怪獣かもな。わけわかんねえよ。
No kurwa mać, nic z tego nie rozumiem. A dajcie mi już spokój, nie gadajcie do mnie.
俺に 話し かけるんじゃねえ。うわ
ほらほらほら ほら、泣く なよ。
No ej, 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 patrz, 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 nie odwracaj wzroku. No i nie płacz, dobrze?
魔法でドッカンドッカン。
Bang, bang! Taka jest właśnie magia.
そなたが望めば月だって砕くし、彗 星を雨のようにだって降らすさ。
Jeśli chcesz, to specjalnie dla ciebie zmiażdżę księżyc, który tak mocno lubisz. Sprawię, że kometa upadnie niczym deszcz.
お前好みのムチムチ姉ちゃんで島を埋め尽くしてやってもいいんだぜ。
I, Mogę nawet zakopać e, całą tą wyspę tymi wszystkimi wielkobiusto, biusto, biust, wielkobiustymi Nessan, które tak lubisz. Okej, to było ciekawe.
さあさあ、ほら ほらほら。
No dalej, nie bądź taki. Patrz, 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 patrz.
わらわの出番は受 け 手を立つ。
Moja tura się już skończyła.
反撃 しろよ。
Widzisz to? Pora, żebyś rozpoczął swój kontratak. Pora na twoją odpowiedź.
できねえだろ。
Ale przecież nie jesteś w stanie tego zrobić, co nie?
できねえのは船長 も承知よ。
Przyznaj się, że za kwardyliony, za te wszystkie kwadryliony rzeczy, które się pojawiły, nie jesteś w stanie mi odpowiedzieć.
お前、こういう のダメだもんな。
Jesteś wobec tego totalnie bezradny, prawda?
こういうフ ァンタジー、本当は大好きなんだもんな。
A tak naprawdę, przyznaj, lubisz fantazy, co nie?
知ってんだよ。
No przecież wiem, że teraz takie rzeczy są modne.
今 時こんなの巷にいくら、漫画に小説、アニメに映画。
Manga, light novelki, anime, filmy.
じゅう代くらいのガキンチョた ちがおか しな特殊能力いっぱい持ってて、世 界の 命運かけてドッカンバッカンやるやつ。
Jacyś nastoletni gówniarze dostają dziwne moce i rozwalają wszystko, stawiając na szali los świata. Ktoś tu sobie robi jaja do obecnego rynku anime.
お前も大好 きだもんな。
Kochasz takie rzeczy, prawda?
知ってんだよ。
No wiem, nie ukrywaj się z tym.
そのお前 の大好 きなやつがちょいと目の前で披露されただけじゃねえかよ。
Uwielbiasz to, co nie? Hihihi. No weź, Battler. Czy ty nie kochasz tego? Tego, co właśnie pokazałam ci przed twymi oczami?
どうして漫画やアニメのそれは信 じてくれる のに、わ らわのだけ信じて くれねえんだよ。
Czemu wierzyć w te wszystkie sprawy, które wierzą się w mangach i anime, a we mnie to nawet ani troszeczkę nie chcesz uwierzyć? No weź, uwierz, uwierz, uwierz!
信じろよ、信じ。反論 なんかできねえ。
Po czymś takim nie możesz zaprzeczyć tego, temu, co zobaczyłeś, prawda?
こうして見せられちまったんだ からな。ほらほらほ らほら、返 事をしろよ。
No dalej, patrz, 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 patrz! No dalej, odpowiadaj mi! No nie musisz już myśleć.
ほらほら、言ってみろ。
Możesz po prostu posłusznie powiedzieć: przepraszam, Beatrice sama.
ごめんなさい、ベアトリーチェ 様って 言ってみろよ。
No dalej, spróbuj. Powiedz to.
言えよ、言えよ、恥ずか しがるなよ。
Powiedz to na głos. Nie wstydź się. Ja na miejscu Battlera <laughs> bym powiedział: o ja pierdolę, ale to było zajebiste. I ciekawe, jakby zareagowała. <laughs> No dobra. A zegar nie miał się krę... A, jest zegar. No jak mówiłem, zegar jest. Troszeczkę przedłużałem to, żeby były te dwadzieścia minut. No. No cóż. No i mówiłem, teraz idealny moment, żeby zakończyć ten pierwszy ala sezon.
A ten drugi będzie dłuższy, bo z tego co czytałem jest mniej więcej taki długi jak druga część, więc te czterdzieści odcinków wyjdzie. No i wracamy teraz do ekipy, yy, chciałem powiedzieć z rodzeństwa. No w pewnym sensie tak, rodzeństwa rodziców, czyli wujostwo się ze sobą spotkało, żeby rozkraść majątek po ojcu. Chociaż ten kutas nie zasłużył, żeby go traktować z szacunkiem. Dawno tego nie było u mnie, hashtag jebać Kinzo. No właśnie. Ale cóż, wracając do dość ważniejszych spraw, tak jak mówiłem w prowadzeniu, tym odcineczkiem dwudziestym kończymy pierwszy sezon Umineko trzy, Bankiet Złotej Wiedźmy na moim kanale. Ale spokojnie, jak powtarzałem, wracamy w kwietniu, a ewentualnie najpóźniej w maju i zobaczymy, co z tego wyniknie. Hmm. Chyba tak. Chyba tak. Ewentualnie, jeżeli coś nagle wypadnie, to wtedy będę informował. Najwyżej wróci na... nie na wiosnę, tylko na lato. Ale nie powinno być takich rzeczy. No cóż. Chyba to wszystko, nie? A ogólnie z tych seryjek, co próbuję prowadzić, będą nowe, to na pewno będzie taka stara polska, no dosyć już stara powieść wizualna, która jest równocześnie turowym R P G. Wie-, wiecie, narracja jest prowadzona w stylu powieści wizualnej, ale jest, są tam elementy właśnie zarządzania i y, turówek R P G-owych polskiej produkcji o, o, o nazwie Regalia. Dawno chciałem już ją przejść, no ale jakoś nie miałem okazji. No i się zastanawiałem, że albo wrócimy do, mm, do Persony trzy, albo może, albo może, yy, nie wiem, bo był remaster tego, serii Nemo i może bym nareszcie skończył Nemo. Ewentualnie Nemo będzie traktowane jako taka ciekawostka i jak będę miał si-, siłę i ochotę, to będę wstawiał odcinki. No bo seria Nemo, zwłaszcza druga część, Usiok, jest zajebiste, ale ta pierwsza jest dosyć kreatywnie stworzona. Ci, co grali, wiedzą, co mam na myśli. No dobra. <clears throat> Przed wami właśnie kończy się dwudziesty odcineczek Umineko trzy, Bankiet Złotej Wiedźmy na moim kanale, czyli kolejny odcineczek serii, w której próbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę wydarzyło się na wyspie Rokkenjima. No cóż, widzimy się w kolejnych seryjkach i epizodach na moim kanale. Z tej strony był Jakub i dziękuję wam za poświęcony mi czas. Chyba to wszystko. Nara!